For the bounty hunters of the future,
You have committed a crime.
David Carradine is setting the standard in
David Carradine w filmie Siła przyszłości.
You have a right to die.
Future Force.
Korupcja najwyższego lotu. Przestępczość wymknęła się spod kontroli, ale cywilne oddziały policji próbują strzec porządku.
Try to be a nice guy.
Pogoń za nagrodami to oczywista motywacja dla nowej policji.
A mercenary police force. An undercover reporter.
I want her dead in a box 6 feet in the ground!
I'm only gonna say this once. Don't get in my way.
David Carradine w roli najlepszego gliny, na którego zastawiono pułapkę.
A city gone insane.
I'm the law!
What are you gonna do with that thing? Change channels on me?
Superglina, który mówi, że każdy ma prawo do śmierci. Lepiej z niego skorzystać, niż mieć z nim do czynienia. David Carradine walczy z przestępczością i wewnętrzną korupcją w filmie Siła przyszłości.
David Carradine in Future Force.